Wydłużono ograniczenia w usługach świadczonych przez Starostwo Powiatowe w Mławie. Bezpośrednia obsługa klientów ze względu na sytuację w kraju i potencjalne ryzyko zarażenia koronawirusem nadal nie jest prowadzona. Dotyczy to zarówno głównego budynku Starostwa Powiatowego, jak i Wydziału Komunikacji, Wydziału Geodezji, Katastru i Gospodarki Nieruchomościami oraz Powiatowego Ośrodka Dokumentacji Geodezyjnej i Kartograficznej. Obsługa klientów Starostwa Powiatowego w Mławie odbywa się poprzez portal zaufania publicznego ePUAP. W sprawach pilnych, niecierpiących zwłoki należy telefonicznie uzgodnić termin wizyty w urzędzie, dzwoniąc pod wybrany numer telefonu. W budynkach Starostwa Powiatowego w Mławie w wyznaczonych miejscach zostały wystawione specjalne pojemniki, w których można składać dokumenty. Również wyznaczeni pracownicy pełnią dyżury i udzielają informacji dotyczących sposobu załatwienia konkretnej sprawy. Przewidywany termin przywrócenia bezpośredniej obsługi klientów zaplanowano na 11 maja. Termin ten może ulec jednak wydłużeniu w zależności od sytuacji panującej w kraju.